Moja firma nie powstała z dnia na dzień. To efekt ciężkiej pracy, inwestycji w ludzi i odważnych decyzji. Jedną z nich było przeniesienie firmy do Międzychodu. Teraz, gdy patrzę na swój sukces, wiem, że była to dobra decyzja. Zwolnienia z podatku od nieruchomości i najniższe podatki lokalne w promieniu stu kilometrów. To naprawdę mocne argumenty. Jestem dumny z siebie i swoich pracowników. Położenie Międzychodu to atut. Miasto leży blisko autostrady A dwa, która łączy rynki Europy Zachodniej i Wschodniej. Blisko stąd do Poznania i Berlina. Dla przedsiębiorcy to drogi do sukcesu. Ale to nie wszystko. Od początku czuję się tu jak u siebie. To wspaniałe miejsce do życia i prowadzenia firmy. Miejsce, w którym ja i moja rodzina jesteśmy naprawdę szczęśliwi. Oczarowało mnie piękno otaczającej nas przyrody. A wędkowanie o zachodzie słońca to sama przyjemność. Zawsze marzyłem o miejscu, w którym będę czuł się swobodnie. Niech moja odważna decyzja będzie inspiracją dla innych. Dlatego wybrałem to miasto. Międzychód. Właśnie tutaj inwestuj.